Czy rośliny posiadają pamięć? Czy są zdolne do odczuwania emocji, a nawet odczytywania ludzkich intencji? Te pytania mogą wydawać się z pogranicza nauki i metafizyki, jednak w latach 60. XX wieku zyskały ogromny rozgłos dzięki eksperymentom amerykańskiego badacza Cleve'a Backstera, 27 lutego 1924 roku, 24 czerwca 2013 roku. Jego badania dotyczyły reakcji roślin na bodźce zewnętrzne i ludzkie myśli. Eksperymenty Backstera wzbudziły fascynację, ale także ostrą krytykę środowiska naukowego. W artykule opisujemy szczegółowo jego najważniejszy eksperyment i zastosowaną metodologię. Przedstawiamy również interpretację wyników i współczesne opinie naukowców o pamięci roślin. Kim był Cleve Backster? Cleve Backster był ekspertem w dziedzinie wykrywaczy kłamstw, pracującym między innymi dla CIA. Jako specjalista od pomiaru reakcji elektrogalwanicznych, czyli zmian przewodnictwa elektrycznego skóry u ludzi, postanowił w 1966 roku zastosować tę samą technologię wykrywacz kłamstw, poligraf, do badania roślin. Wyniki jego pierwszego eksperymentu były tak zaskakujące, że zapoczątkowały dekady dalszych prób i obserwacji. Punktem wyjścia dla hipotezy Backstera była obserwacja reakcji rośliny doniczkowej draceny podłączonej do elektrody poligrafu. Początkowo, chcąc sprawdzić przewodność liścia po podłaniu, nie uzyskał zadowalających wyników. Prawdziwy przełom nastąpił, gdy w sposób całkowicie spontaniczny pomyślał o przypaleniu liścia zapalniczką. Choć nie wykonał żadnej czynności, wskaźnik na urządzeniu poligraficznym zareagował gwałtownym skokiem, który byłby typowy dla człowieka w stanie silnego stresu. Backster zinterpretował to jako dowód, że roślina w jakiś sposób wyczuła jego intencje, zanim doszło do działania. Co więcej, reakcja ta miała być natychmiastowa. W swojej dokumentacji opisał to jako reakcję emocjonalną rośliny na myśl o zagrożeniu. To wydarzenie stało się podstawą do dalszych eksperymentów, które prowadził przez kolejne dekady. Backster wierzył, że istnieje i pierwotne postrzeganie, forma natychmiastowej, intuicyjnej świadomości u wszystkich organizmów. Kolejnym fascynującym i mocno kontrowersyjnym eksperymentem Backstera było sprawdzenie, czy roślina może zapamiętać sprawcę przestępstwa. W ramach tego testu do pokoju wprowadzano grupę osób. Jedna z nich miała potajemnie zniszczyć inną roślinę w sąsiednim pomieszczeniu, bez wiedzy pozostałych. Następnie każda osoba była wprowadzana z powrotem przed roślinę świadka, która była podłączona do poligrafu. Według Backstera, tylko przy sprawcy roślina wykazała silną reakcję elektromagnetyczną zupełnie tak, jakby rozpoznała go i przypomniała sobie akt przemocy. Interpretacja była jasna, roślina nie tylko zarejestrowała zdarzenie, ale również zapamiętała sprawcę. To prowadziło badacza do wniosku, że rośliny posiadają rodzaj pamięci emocjonalnej, być może zakorzenionej w polu energetycznym, a nie w mózgu, którego, oczywiście, nie posiadają.
Backster poszedł jeszcze dalej. W kolejnych badaniach próbował udowodnić, że rośliny reagują na emocjonalne stany ludzi znajdujących się nawet setki kilometrów dalej. Jednym z testów było obserwowanie reakcji rośliny w momencie, gdy jej opiekun doznawał silnego stresu, np. w momencie wypadku lub emocjonalnego szoku. W jego opinii reakcja była natychmiastowa, bez żadnego fizycznego medium przekazu, co sugerowałoby formę biokomunikacji lub telepatycznej łączności. Backster wielokrotnie opisywał przypadki, w których rośliny reagowały na śmierć innych istot, takich jak gotowany homar, znajdujących się w pobliżu. Rejestrowane przez poligraf reakcje miały być zgodne z emocjonalnymi impulsami ludzi obecnych przy zdarzeniu. Reakcje środowiska naukowego, pseudonauka czy przełom, eksperymenty Backstera, mimo że fascynujące, spotkały się z miażdżącą krytyką środowiska akademickiego. Głównym zarzutem był brak rygorystycznej metodologii. Eksperymenty nie były przeprowadzane w warunkach kontrolowanych, nie były powtarzalne, a wyniki można było łatwo przypisać zakłóceniom środowiskowym takim jak zmiany temperatury, wilgotności, wibracje czy obecność pola elektromagnetycznego. Co więcej, sam wykrywacz kłamstw nie mierzy emocji, a jedynie zmiany przewodnictwa elektrycznego, które w przypadku roślin mogą wynikać z wielu naturalnych czynników, takich jak parowanie wody czy zmiany w napięciu powierzchniowym liścia. Wielu naukowców, w tym specjaliści z uczelni takich jak Caltech czy MIT, nie byli w stanie powtórzyć wyników Backstera. Nawet popularnonaukowy program Mythbusters przeprowadził własny test, który nie potwierdził żadnych szczególnych reakcji roślin na ludzkie emocje ani działania. Co mówi współczesna nauka o pamięci roślin? W przeciwieństwie do sensacyjnych twierdzeń Backstera, współczesna botanika i biologia komórkowa dysponują znacznie bardziej precyzyjnym rozumieniem funkcjonowania roślin. Choć nie posiadają one układu nerwowego ani mózgu, to wykazują zaawansowane mechanizmy sygnalizacji międzykomórkowej, które pozwalają im reagować na bodźce zewnętrzne takie jak światło, dotyk czy obecność szkodników. Rośliny są w stanie przesyłać impulsy elektryczne, potencjały czynnościowe, podobne do tych występujących u zwierząt. Co istotne, niektóre rośliny wykazują zjawisko pamięci molekularnej. Przykładowo, po przebyciu stresu cieplnego mogą one zapamiętać ten stan poprzez zmiany epigenetyczne i lepiej radzić sobie przy kolejnej ekspozycji. To nie jest jednak pamięć emocjonalna, jak sugerował Backster, lecz forma adaptacji biologicznej, wynikająca z biochemicznych mechanizmów regulacji ekspresji genów. Biokomunikacja, gdzie kończy się nauka, a zaczyna metafizyka? Idea komunikacji między roślinami i innymi formami życia nie jest całkowicie pozbawiona podstaw. Dziś wiemy, że rośliny potrafią wydzielać sygnały chemiczne do atmosfery i gleby, na przykład ostrzegając inne rośliny o obecności szkodników. Jednakże hipotezy o telepatii, emocjonalnej pamięci czy świadomym odczytywaniu ludzkich myśli są uznawane za pseudonaukowe przynajmniej do momentu, gdy nie zostaną poparte dowodami eksperymentalnymi zgodnymi z metodologią naukową.
Eksperymenty Cleve'a Backstera stanowią jedno z najbardziej intrygujących i kontrowersyjnych rozdziałów w historii badań nad świadomością i percepcją u roślin. Jego obserwacje były przez wielu uznawane za błędne i nienaukowe. Mimo to skłoniły do refleksji nad komunikacją w świecie przyrody. Dzisiejsza nauka nie potwierdza istnienia emocjonalnej pamięci u roślin. Jednak nie wyklucza złożonych mechanizmów adaptacyjnych i sygnałowych. Wciąż dopiero zaczynamy je rozumieć i badać ich działanie. Być może pytanie o to, czy rośliny czują, nie wymaga dziś jednoznacznej odpowiedzi, lecz dalszych, znacznie bardziej precyzyjnych badań.